Siemano, mówiłem, że nie będę nagrywać, a znowu tutaj jestem. Kto wie po co, zobaczymy. Dzisiaj mamy taki y, poranny vlog, y, taki temat, którego nienawidzę, szczerze mówiąc, i nigdy o nim nie mówiłem, o motywacji. Jak się zmotywować do działania i często dużo osób ma z tym problem, nie wiadomo dlaczego. Ale zanim przejdziemy do działania, muszę zrobić sobie kawę. Znaczy chciałem sobie zrobić kawę, mam ochotę, ale zapomniałem, że nie mam kawy, dlatego zrobimy sobie yerba mate. Nie? Piłeś kiedyś moringę? Zmieszamy sobie yerbę z moringą albo z czymś innym. Nie, weźmiemy moringę sobie zmieszamy, tylko wyciągnę yerbę i pogadamy chwilę o motywacjach, tylko sobie ją zaparzę. I dzisiaj będę też mam problem, bo kurczę, znowu nie mam internetu, nie? Jak tu pracować? Bez neta. Dobra, wracam, mówię, że mam awarię internetu, właśnie dostałem informację, że stoi samochód za oknem i naprawia. Wezmę tylko sobie yerbę wyciągnę. Zmieszamy sobie moringę, fajne, dosyć fajna roślina. Z tym, z jakąś yerbą matę. Z, z, nie wiem, z czymś takim i takim. Szczerze mówiąc, nie nagrywałem nigdy takich vlogów i właśnie y, czasami jak brakuje Ci motywacji, tylko najpierw sobie zaparzę sobie, sobie y, yerbę, sobie wsypię i zaraz wracam jeszcze na chwilę. Dobra, powróciłem. To jest taki testowy vlog, nie wiem, czy coś z niego w ogóle wyjdzie. Herbatę mam zasypaną. Tej akurat, kurczę, nigdy nie mogłem wypić, nie? Pierwszy raz sobie kupiłem herbatę, której nie mogę wypić samą, tylko muszę ją mieszać z inną yerbą i na przykład z moringą albo jakimiś innymi ziołami. I motywacja, nie? To jest taki testowy vlog, którego nie wiem, czy coś z niego wyjdzie, bo takiego nie nagrywałem wcześniej, ale ostatnio mówiłem właśnie, yy, że nie chcę nagrywać wideo już, nie? Na YouTube'a, nie jest mi to potrzebne. Jakoś tam się pozbierałem i tam wrzuciłem tego ostatniego vloga, dam Ci gdzieś tego link w tej karcie, jak chcesz sobie yy, obejrzeć. I na taki brak motywacji, nie lubię tego tematu, szczerze mówiąc, motywacji, nie? Wkurza mnie to, jak ktoś potrzebuje jakiejś tam motywacji z zewnątrz, że nie wiem, jak działasz na tym marketingu, to ktoś do ciebie dzwoni i prosi cię o motywację, nie? To jest dla mnie bez sensu kompletnie. Ale też miałem taki ostatni, jak ostatnio taki napad braku wiary w siebie, więc mi się nie chciało, ale mimo wszystko wstałem, nie? I, i tu jestem i nagrywam ten dziwny, ten dziwny film, nie? Którego nawet nie wiem, czy ktoś obejrzy. Ale go nagrywam, bo lubię nagrywać i dlatego lubię YouTube'a, bo lubię, nie wiem, nagrywać, może nie ma dużych zasięgów, ale tak jak mówiłem w ostatnim filmie, coś tam ktoś tam może obejrzy, nie? I na taki brak motywacji właśnie dużo osób cierpi w network marketingu. Problem też polega na tym, że oni taki czują takie, dużo osób czuje takie wypalenie nagle, nie? Że ojejku, coś tam robiłem, nie wyszło mi. Często robiłeś nie te rzeczy, które trzeba robić tak naprawdę, które dają jakieś tam korzyści. Yerba zaparzona, zajebiście to pachnie. A te, jak mówiłem, nie mogłem wypić. Pierwszy raz kupiłem sobie yerbatę, której sam nie jestem w stanie wypić, jest taka potężna gorycz, tylko mieszam ją z tą, tu mam to jakieś energetyczną i na przykład z moringą, nie? I wracając do, yy, do tej motywacji, nie? Nienawidzę, jak ktoś na przykład dzwoni do ciebie, takie miałem, słyszałem takie historie od różnych liderów z network marketingu, że dzwoni do nich gościu i mówi, że muszą go zmotywować. To jest kompletnie bez sensu, moim zdaniem. Właśnie na to cierpię, nie wiem dlaczego cierpię, może, może wiem, może uda mi się to odkryć teraz, Dlaczego cierpią ludzie w network marketingu na brak motywacji? Często tam działają, coś tam działają jakieś firmy, nie? Zapiszą się do firmy i nagle piszą, że są wypaleni, że to nie to i zmieniają firmę, nie? I tam się okazuje, że w drugiej firmie robisz to samo przeważnie. I ten cykl się często powtarza, nie? Znowu coś tam działają, na początku jest entuzjazm, bo coś, coś nowego i coś tam podziałają, podziałają, nagle znowu nie to, albo wtedy zmienia firmę znowu, bo tam nie wyszło, bo za długo i tak dalej, to znowu zmienia firmę na przykład i znowu jest to samo, nie? Na początku jest entuzjazm, fajnie, działam, super i później znowu, nie? Ten cykl się powtarza, nie? I czasami, ale czasami warto zmienić firmę, nie? Czasami tak jest naprawdę, że warto zmienić firmę. Czasami są jakieś firmy dziwne, że na przykład, nie wiem, nie pozwalają Ci działać w internecie. Nie? Że zakazują działalności online. Nie wiadomo dlaczego. Ma sklep internetowy, bo firmy często na to marketingu dają sklep internetowy, no i co? I nie możesz go w internecie sprzedawać tych produktów, coś, polecić komuś, wymienić nazwę firmy, nie wiem, w internecie, to jest bez sensu moim zdaniem. Tylko czasami warto zmienić firmę. Jak jest jakiś słaby plan marketingowy, który nie pozwala zarabiać, tam jakieś pełno jest jakiś odcień i tak dalej, że musisz, nie wiem, pozyskać mały kraj, żeby zacząć zarabiać fajne pieniądze, nie? Taką w ilości osób, nie? To jest bez sensu. Dlatego czasami warto zmienić tą firmę, ale często jest właśnie tak, że później musisz robić to samo. Bo przeważnie ludzie zmieniają firmę ze złych powodów, nie? Ze złych pobudek, bo tu się wypalił i później robi to samo. Ja na przykład miałem taki, taki szukam takich nowych rzeczy w tym samym na przykład, nie? Jak nagrywanie na YouTubie teraz. Yy, Chciałem to rzucić w cholerę, tak mówiłem, tam się na tej karcie gdzieś tutaj się chyba wyświetla u góry, ten ostatni film wideo, ostatni vlog tego typu, gdzie mówiłem, że tak chciałem wszystko po prostu jebnąć w cholerę, ale jakoś wróciłem, nie? Żeby staram się czasami znaleźć nowe rzeczy w tym, co już robiłem, jakąś nową technikę działania, nową metodę jakąś działania, na przykład ten vlog, takich vlogów nigdy nie nagrywałem, dlatego testuję sobie takie vlogi z ciekawości i nagrywam, nie? Czyli robię to samo, jakby nie było, czy nagrywam na tego YouTube'a, nie wiem, może na Facebooku mnie oglądasz, może wrzucę ten film na YouTube, na Facebooka też, może nie. Bo szczerze mówiąc, na Facebooku, jeśli chodzi o formaty wideo, to jest najlepszy ten jeden na jeden, nie? Taki format na dzień dzisiejszy, ja tego formatu nienawidzę. Bo się on po prostu bardzo nie podoba, tego chyba nie będę go po prostu go nagrywać, tylko zostaję przy tym YouTubie i z YouTube'a będę na, face, na Facebooka wrzucać filmy, nie? Czy ja staram się znaleźć coś nowego w tym na przykład, co już robię, nie? Na przykład nowy format wideo nagrywam, nagrywałem wcześniej na YouTubie, czyli robię to samo, ale nowy format wideo, czyli jakieś tam coś nowego, jakaś nowa technika działania, którą sobie testuję, ona mnie ciekawi i zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Tak, tak samo mój wspólnik Wojtek Wesołowski też takie, ma takie rzeczy, że w tym samym szuka jakiejś nowej rzeczy. To sobie założył fajnego fanpage'a Kuźnia Liderów, którego Ci polecam na Facebooku, gdzie fajnie buduje swoją markę w fajny sposób. To Kuźnia Liderów to jest po, po części taką, no po części, częścią naszej Akademii Marketingu, nie? Tam się możesz umówić na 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 przykład konsultacje jeden na jeden. Tam, nie wiem, też robić fajne live'y są robione i tak dalej, nie? Jeśli jesteś w Akademii, to masz link do kuźni wewnątrz Akademii też i na Facebooku znajdziesz, piszesz Kuźnia Liderów, Wojciech Wesołowski, sobie znajdziesz ten, ten fanpage. Tam się możesz umówić na, jeśli jesteś u nas w Akademii, link do Akademii masz w opisie tego wideo, możesz się umówić na przykład na konsultację jeden na jeden, nie? Czyli szukamy czegoś nowego w tym samym, co robimy. I często też problem ludzi polega na tym, z tą motywacją, że on na przykład za, za szybko chcesz, ja też mam ten problem, że za szybko chcę rezultatów. Widzisz jakiegoś lidera na przykład, nie? Jeśli chodzi o przykład network marketingu. Widzisz jakiegoś lidera, który zarabia fajne pieniądze, ale nie patrzysz na jego drogę, którą musiał dojść do tych fajnych pieniędzy, nie? Że on na przykład działa w branży od kilkunastu lat, miał pełno porażek, sukcesów, porażek, pewnie nieraz zaczynał od zera, nieraz pewnie mu się struktura wykruszyła. Nawet słyszałem taką historię, nie pamiętam, to jest firma, chyba to było w firmie Kajani, taki lider, chyba on był diamentem, to już jest duża pozycja, nie? To są pięcio, chyba, chyba pięciocyfrowe zarobki, o ile się nie mylę. I on stracił całą strukturę do zera, ale ją odbudował i znowu dostał, został diamentem, chyba jeszcze wyżej, jeszcze doszedł wyżej w karierze, nie? Czyli nie widzisz tej drogi, często ludzie nie widzą tej drogi, nie? Która jest do przejścia, tych porażek, które ten lider musiał przejść i tak dalej. Ale oni chcą już to. I sobie tam podziałają to na Facebooku, często robią złe czynności, właśnie, które nie dają zarobić, jakieś dają, na przykład publikują wpisy, może też tak robisz, też jakieś robiłem, na przykład publikujesz wpisy na przykład na Facebooku bez jakiegoś wezwania do akcji, bez jakiegoś kolejnego kroku, co zrobić dalej. Albo tylko takie wpisy na odpierdal, nie? Żeby zrobić, żeby coś było. Też tak często robiłem, to jest błąd. Warto dać ludziom też wezwania do akcji, żeby oni wiedzieli, jaki jest kolejny krok, nie? Czyli nie, też właśnie to jest powód tej takiej, że motywacja maleje, że za szybko chcesz czegoś, nie? Moje, taka jedna z takich technik, które ja stosuję, to jest właśnie szukanie czegoś nowego w tym samym. Jakaś nowa technika działania, może coś robiłeś, to nie za bardzo wychodziło, jeśli masz dobrą firmę M L M, dobry zespół, to go nie zmieniaj od razu na nowy, na nową firmę, bo tam będziesz robić to samo tak naprawdę. I znowu dojdziesz do tego momentu, że jeśli będziesz działać tak samo, w taki sam sposób, to znowu dojdziesz do tego momentu, że na przykład, nie wiem, się wypalisz, bo nie ma takich wyników, bo chciałeś za szybko. Szukaj jakichś nowych rzeczy w tym samym, co na przykład robisz, jakąś nową technikę, technikę działania, jak ja teraz nagrywam sobie vloga tego na przykład, gdzie, nie wiem, taki typu, tego typu vlogów nagrywałem bardzo mało albo wcale, nie? Że pokazuję Ci, jak robię sobie, nie wiem, yerbę albo coś tam, nie? Na przykład tą jest dosyć dobra. Nie robiłem tego takich vlogów nigdy za bardzo. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy ktoś to w ogóle obejrzy, ale to jest jakiś taki form, nowy format nagrywania i zobaczymy, co z tego będzie, nie? Ci pokazuję na przykład mój bałagan. Dobre jest to, zobacz. Jakby nie było. Marchewka naturalna z ogródka prosto. To jest akurat dobra rzecz.
Bez żadnego pryskania, innych już szajsów i tak dalej, nie? A to jest mój obiad na przykład, na później. Nie wiem, to jest bezsensownie takie <laughs> pokazywanie, to kogokolwiek interesuje, ale staraj się szukać nowych rzeczy w tym, co na przykład robisz, żeby nie od razu zmieniać tą firmę, skakać z kwiatka na kwiatek, bo tam będziesz musiał robić to samo. Mówię, czasami są takie wyjątki, że warto zmienić firmę, M L M, gdzie na przykład, nie wiem, zakazują Ci działalności online, nie ma żadnych metod pracy, metod działania, żadnych takich ciekawych, takich nowoczesnych na, nie wiem, na czasy pandemii, że na przykład zamykają ludzi, a ty, oni ci każą robić, nie wiem, spotkania stolikowe, nie? To jest bez sensu. Czyli czasami, czasami naprawdę warto zmienić firmę, albo jakiś słaby plan marketingowy, słaby produkt, albo za mało produktów. Moim zdaniem firma też musi mieć więcej tych produktów i też takich na przykład szamponów, trochę takich produktów codziennego użytku, nie? Na przykład oprócz suplementów diety warto też mieć jakieś tam kremy, takie produkty, które używasz na co dzień, nie? Wtedy łatwiej wymienić ten sklep stary na sklep twojej firmy i robić zakupy w tym sklepie firmowym, nie? Bo masz tam na przykład produkty, które i tak, tak używasz, czy tam pasty do zębów i tak dalej, nie? I do tego na przykład jakieś suplementy, inne rzeczy. Ok, to na tyle. Czy wiesz, nienawidzę tematu motywacji tak naprawdę. Mnie to wkurza, jak ktoś musi się, nie wiem, dzwonić do kogoś, bo tak ostatnio ktoś mówił na Facebooku, na YouTubie, nagrywał film, że jak działał w marketingu sieciowym, to często ktoś do niego dzwonił i, i prosił o motywację. Tego nienawidzę. Sam się musisz zmotywować, ale też patrz na tą drogę, że nie od razu wszystko, nie od razu Rzym zbudowano, nie? Jeśli chcesz mieć efekty, musisz działać konkretnie. Czasami szukaj właśnie nowych rzeczy w tym, co robisz, jakichś nowych technik działania, nowych metod, jakichś, nie wiem, nowego sposobu. Tak jak na przykład te wideo na YouTubie, że nigdy takich, takich vlogów nie nagrywałem, to zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak pewnie nikt nie obejrzy, tam mało osób, ale to wiesz, zasięgi są na razie słabe, ale zobaczymy później. Nie? Czyli szukaj takich nowych rzeczy i pamiętaj, że ta droga zawsze będzie do przejścia. Jak widzisz takiego lidera, który, nie wiem, osiągnął wielki sukces i tak dalej, to pamiętaj, że on miał tą drogę też do przejścia, też miał wątpliwości po drodze. Nieraz chciał zrezygnować. Pamiętam, też ktoś opowiadał, jakiś lider, że chciał chyba zrezygnować pięć czy dziesięć razy nawet. I jechał już do swojej firmy tam, żeby zrezygnować, ale tego nie zrobił i teraz zarabia chyba ponad dwieście tysięcy miesięcznie. Tylko nie pamiętam nazwiska, to z Polski. Lider z Polski, nie? Nie pamiętam nazwiska, nie pamiętam firmy, ale chciał kilkakrotnie zrezygnować, a teraz zarabia już naprawdę fajne pieniądze, nie? Okej, to na tyle. Pamiętaj, sam się staraj motywować, wewnątrz znajdź tą motywację w sobie, staraj się szukać jakichś takich nowych rzeczy w tym, co robisz, tak na przykład ja na YouTubie, albo Wojtek za pomocą Kuźni Liderów na przykład, zrobił też fajną inicjatywę, stworzył fajnie markę, buduje. Czyli szukaj nowych rzeczy w starym, nie, wa- nie zawsze warto zmieniać firmy i pamiętaj, że zawsze będzie to droga do, do przejścia, nie od razu, też trochę staraj się wyluzować moim zdaniem, też warto to, to zrobić, ja też mam z tym problem, żeby nie chcieć od razu tego wszystkiego, nie? Bo ja wiem, ja też to mam z tym problem, nie? Że od razu chcę mieć wyniki, ale czasami naprawdę trzeba przejść tą drogę, zrobić robotę, która jest do zrobienia.
I dopiero później koncentruj się na pracy, po prostu na tych takich czynnościach, które trzeba wykonywać każdego dnia, na tym się koncentruj, a wyniki przejdą, przyjdą, nie? Żeby koncentrować się też na czynnościach, które przynoszą efekty. Sprawdź sobie linki w opisie, tam masz link naszej akademii, pobierz sobie dwa poradniki na początku. One Ci pokażą dokładnie na przykład, jak budować markę w internecie, jak tworzyć listy adresowe, lejki sprzedażowe, automatyzować ten biznes i też tam jest poradnik o Facebooku, gdzie ci, który Ci pokaże, jak pokładać ten profil i tak dalej, nie? Link masz poniżej, pobierz sobie te poradniki i jeśli masz jakieś pytania, pisz poniżej i pamiętaj, nie od razu Rzym zbudowano, szukaj nowych rzeczy w starym, to mi, to mi osobiście pomaga, jeśli chodzi o motywację. I czasami nawet, nie wiem, wystarczy spojrzeć na swoje dzieci, żeby poczuć motywację znowu do działania, czy na żonę, czy na męża, żeby znowu poczuć tą chęć do działania, albo się przejść do lasu, uspokoić, wyciszyć. Czasami pomaga, nie wiem, zrobienie sobie na, na przykład dnia wolnego, odciąć się od internetu na przykład na dzień, dwa i to też czasami pomaga wrócić takiego, nie wiem, nabrać nowej energii do działania, nie? Takie rzeczy na przykład mi pomagają, motywują mnie. Sam się motywuję, nie potrzebuję zewnętrznej motywacji, żeby iść, nie wiem, na jakieś szkolenia, ale sam się właśnie w taki sposób motywuję, nie? Ok, na tyle. Jeśli masz pytania, pisz poniżej. Widzimy się w Akademii, sprawdź linki koniecznie. Dołącz do nas, bo Akademia to jest fajne, fajne przedsięwzięcie neutralne dla wszystkich networkerów, bo tam pokazujemy dokładnie, jak budować network marketing w internecie i za pomocą, tak jak mówiłem, za pomocą list adresowych, lejków sprzedażowych i również za pomocą mediów społecznościowych, nie? I tam też wewnątrz Akademii pomożemy Ci również promować Twój własny biznes M L M, nie? Bo to jest takie miejsce neutralne, gdzie nie ma żadnego sponsorowania, żadnej rekrutacji, nie? I też możesz mieć konsultację na przykład jeden na jeden, nie? Rozmowę. Ok, na tyle. Sprawdź linki w opisie. Jeśli oglądasz mnie na YouTubie, daj łapkę w górę, zasubskrybuj sobie ten kanał. Masz pytania, pisz poniżej i widzimy się w Akademii i w kolejnym filmie. Cześć!